Siemaneczko, cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Maniak. Dostaję od Was dużo pytań od premiery Xbox Series X, kiedy i w jakim momencie gra wymaga połączenia z internetem. Um, o tym już dużo mówiłem, kiedy, co, dlaczego i w, i w ogóle na ma kanale Maniak Gaming dosyć obszernie to e, tłumaczyłem, jak i poszczególne gry nawet prezentowałem na TomSweedek, tak więc em, wystarczy wyszukać, ale na szybkości przypomnę, jak to wygląda i kiedy wymagane jest połączenie z internetem podczas e, zakupu chociażby Xboxa. Czyli e, najpierw na, e, zawsze konsolę będziemy musieli podłączyć do internetu, jeżeli kupujemy nową, zakupioną, trzeba ją aktywować przez internet. To jest jeden wymóg, co to jest ok, rozumiem, ale w przypadku PlayStation pięć nie trzeba. Druga sprawa, e, gry. Gry, jeszcze raz gry. Które to są gry? Mimo że skupujemy na płytach, w niektórych grach jest wymagane to połączenie z internetem i w dziewięćdziesięciu procentach są to gry dedykowane w usłudze Smart Delivery, tak? Czyli e, już co to jest Smart Delivery, to e, też wspominałem, ale o co chodzi? Jeżeli gra jest w usłudze Smart Delivery, nie zadziała nam e, na Xbox Series X, czyli na tej konsoli dziewiątej generacji, kochani, ale zadziała nam bez połączenia z internetem na dziewiątej generacji, chociażby tutaj jest schowany Xbox One X. Mm, tak więc na Xbox, na, jeżeli mamy Smart Delivery, na ósmą generację działa nam bez połączenia z internetem, na dziewiątą generację, czyli na obecną, już wymagane będzie połączenie z internetem i to będzie sekundowe połączenie, żeby zweryfikować, e, nie wiem nam co, ale jest e, i teoretycznie, żeby znalazło nam łatkę i szatę graficzną, no bo wiadomo, jeżeli nie po, tutaj na płytach w Smart Delivery nie są dorzucane e, asety graficzne już pod dziewiątą generację. Dlatego teoretycznie jest wymóg e, potrzebny do weryfikacji tej płyty w napędzie, mimo to, że tą aktualizację można pominąć szybko wyłączając internet, co pokazywałem wam to na kanale. Może być to troszkę zakręcone, ale jednym zdaniem w dziewięćdziesięciu procentach gry w Smart Delivery wymagana jest e, weryfikacja gry przez internet. Czy pobieramy aktualizację, czy nie, jest potrzebna. Przede wszystkim też yy, należałoby już pobrać łatkę, że jak chcemy odpalić ją w szacie graficznej z Play na dziewiątą generację, czyli Xbox Series X. Druga kwestia to gry typu dedykowane tylko i wyłącznie pod Xbox Series X. Nie mamy tutaj już Smart Delivery, gra nie będzie działała nam e, na poprzedniej generacji, więc jeżeli widzimy tylko i wyłącznie Xbox Series X, takiej gry nie uruchomimy na ósmej generacji, ale uruchomimy ją bez problemu na dziewiątej generacji, bez wymogu połączenia z internetem. E, teoretycznie te asety graficzne już są tutaj zawarte, bo gra jest dedykowana pod tą właśnie konsolę. Ale tak jak mówię, zawsze łatkę można było, e, można pominąć, więc po co te połączenie w niektórych grach? Dobra, jedziemy dalej. E, To tak z grubsza yy, śmiga, ale są jeszcze takie gry jak Halo, gdzie w ogóle na płycie nie ma zainstalowanej całej podstawki i, re, i resztę trzeba dociągnąć yy, na z netu. Nieważne, czy mówimy o ósmej generacji, czy dziewiątej generacji, Microsoft zaskoczył nam Halo, ale wcześniej też była to Forza, kochani, chociażby, gdzie jest Forza? Eee, dobra, mm, chociażby Forza Horizon, najnowsza piąteczka. Dobra, nieważne, ale zarówno na Forzie Horizon pięć tak samo wymagane jest e, połączenie i pobranie e, plików e, gry nawet na ósmej generacji. To, to w takim dużym skrócie, czyli dedykowane gry pod Xbox Series X nie wymagają już tego połączenia z internetem oraz pobierania aktualizacji. Po prostu włączymy płytkę i surowo można zagrać. Ale jeżeli mamy grę w Smart Delivery, no to niestety e, musimy mieć wymagane to połączenie, musimy mieć konsolę podłączoną do internetu i to tyle, tak? E, nie, to jest w dużym uproszczeniu, bo są niuanse, są gry poszczególne, gdzie e, wypada to właśnie różnie, ale z grubsza dziewięćdziesiąt procent to tak jak mówię, gry na płycie, jak widzicie, Smart Delivery, no to e, wymagane będzie połączenie z internetem w Xbox Series X, ale już na e, poprzednią generację nam zadziała bez połączenia te, z internetem. I to tak w skrócie. Wydaje mi się, że bardzo to uprościłem i przybliżyłem Wam. E, jeżeli jesteście bardziej zainteresowani, to zapraszam do moich materiałów, gdzie siadam i krok po kroku pokazuję, jak e, uniknąć na przykład e, aktualizacji, e, że e, pokazać tylko i wyłącznie, że Microsoft tłumaczy się, że należy na, pobrać aktualizację, ale tą aktualizację można pominąć teoretycznie. Dobrze, ale jak nie mam internetu, to niech się zainstaluje to, co jest na płycie, a mam internet, niech się dogra nam cała reszta, prawda? Tak to powinno wyglądać. Trzymajcie się, pozdrawiam i cześć!